Dzień dobry, jest poniedziałek, 19 września. Witajcie w kolejnym odcinku naszego vlogu. Dzisiaj ruszyliśmy z kempingu w Barra, jedziemy na kolejny kemping w miejscowości Nazaré. Tam chcemy zobaczyć największe na świecie fale dla surferów. Ale póki tam dotrzemy, zatrzymaliśmy się jeszcze w jednym miejscu. Idziemy kupić coś, co właśnie poznaliśmy. Będąc w Barra, poznaliśmy fajny sport wodny. Wygląda, że dosyć łatwy do nauczenia się. Chcemy tego spróbować. Potrzebujemy do tego pewne urządzenie. Jest szansa, że kupimy to w Decathlonie. Także idziemy na zakupy.
To ile to kosztuje? 60?
60 euro. 60 euro.
No razy 5, no to jest 300.
300. To w Polsce, jak patrzyłem w Decathlonie, były po 500.
No to bierz no. Co ja pocznę? Uwaga, idzie. Oto on. Człowiek z, jak to się nazywa?
To jest bodyboard. Kupiliśmy deskę.
Kupiłeś sobie deskę.
Kupiłem sobie deskę. Okazuje się, że są tutaj tańsze niż w Polsce, bo sprawdziliśmy, ile taka deska kosztuje w Polsce.
Weźmiemy 3, sprzedamy z zyskiem, może nam się wakacje zwrócą.
Może nam się wakacje zwrócą. Na czym polega bodyboarding? To jest prawie jak surfing, z tym, że dla opornych. Pływamy leżąc na brzuchu.
Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Idziemy na Nazaré, największe fale. Krzyśka tam przetarga po tych falach.
Od 3 dni oglądaliśmy to na plaży, jak ludzie pływali. Wyglądało to na bardzo, bardzo prostą rzecz. No spróbujemy. Słuchajcie, dosłownie moment, jesteśmy rozstawieni, wszystko przygotowane. Bierzemy się za obiad. Dzisiaj na obiad specjalność kuchni portugalskiej. Kolejna rzecz, którą będziemy tutaj próbować, nazywa się to dobrada. A jest to rodzaj flaczków z fasolą, z tego co żeśmy wyczytali. Kiedyś mój portugalski kolega opowiadał mi o tym, że to jest jeden z wielkich przysmaków tutaj. A dzisiaj nie idziemy do restauracji. Udało nam się po prostu w sklepie kupić gotowca. Magda, pokaż z bliska, jak
I tak wyglądają gotowe puszki, więc taki obiad na kempingu w 3 minuty to jest idealne, zwłaszcza że idzie burza. Więc musimy się bawić w podgrzewanie.
burza trochę zaczyna kropić. Także wrzucamy tę dobradę do gara, odpalamy kuchenkę,
I robimy szybki lunch.
robimy szybki obiad. W międzyczasie może trochę ten deszcz przejdzie albo nie przejdzie, to jeszcze nie wiemy. Czekaj, gęste to jest?
Słuchajcie, to jest bardzo gęste i bardzo dobrze pachnie.
Kawał konkretnego mięcha, fasoli, to jest taka fasola typu trochę jak nasz jaś, masę warzyw, marchewka, więc myślę, że to będzie smaczne.
I do tego, i to wszystko w takiej zupie jak nasze flaki.
Tak.
Warzywa jakieś.
Myślę, że to po prostu bardziej była potrawka niż nasze flaki, bo nasze flaki są bardziej zupą, a tu po prostu jest to gęste.
Wygląda to jak fasolka po bretońsku tak naprawdę.
Najbardziej.
Najbardziej. A te flaki tutaj widać w ogóle?
Widać. Takie duże kawałki są.
I duże kawałki kiełbasy są. A w smaku już coś można powiedzieć?
Jest to słodkie, bo jest dużo marchewki.
Okej.
No i oczywiście mi brakuje majeranku, bo jest przyzwyczajony tego, że jest majeranek. Tu majeranku nie ma. Częściej zamiast majeranku bywa tu estragon. Taka mniej u nas znowu używana przyprawa. Więc myślę, że tu będzie też pewnie estragon, bo jak jest coś ciężkostrawne, to on się pojawia.
No dobra, to...
Kochani, do stołu podano szybki lunch w Nazaré. Deszcz nas tutaj goni.
Dobra, tym razem ja zostałem wylosowany do kulinarnej recenzji miejscowego przysmaku. Słuchajcie, pierwsze wrażenia pachnie na pewno flakami, takimi flakami jak w Polsce i to takimi, jakby to powiedzieć, nie do końca dobrze przepłukanymi. Także zapach jest bardzo specyficzny. Teraz w smaku. Jak dla mnie mało pikantne. Mogłoby tutaj trochę więcej papryki być. Fasola jak nasz jaś, ale bardzo mocno rozgotowana, taka na miękko. Kawałki flaków całkiem spore. Kawałki mięsa, kiełbasy. Powiem tak, ja bym to bardziej podkręcił pomidorami, żeby był ostrzejszy smak. Trochę ostrej papryki. Trochę jakichś ziół typu właśnie majeranek, tak jak Magda mówiła. To nie jest złe, pamiętajmy, że to jest wydanie marketowe. Podejrzewam, że jak mama czy babcia Portugalczykowi ugotuje coś takiego, to smakuje zupełnie inaczej.
Acz pamiętaj, że mamy wielu zwolenników flaków zamojskich ze słoika w Polsce, więc ten typ flaków też się może bronić.
Tak. To jest na jednej półce można postawić koło flaków zamojskich czy jakichś gotowców z pudliszek, które na żagle zabieramy na przykład.
Koło zamojskich.
Smacznego. Dobra, trochę odpoczęliśmy po przyjeździe. Tak z daleka wygląda kemping, na którym się zatrzymaliśmy. A teraz idziemy nad ocean szukać fal. Zobaczymy, jak daleko jest do plaży. Myślę, że to już tutaj zaraz za moment będzie ta plaża za tą górką. No ale idziemy się rozejrzeć, może pójdziemy też zobaczyć słynną latarnię morską. Dobra, kawałek przeszliśmy, przed nami już widzimy ocean, ale tutaj zobaczcie, jak fajnie położone domki na skarpie.
Domki, kwatery z pięknym widokiem, z takiego olbrzymiego klifu na ocean. Fajny, fajny tam musi być widok. Idziemy obejrzeć plażę i chyba potem poszukamy latarni morskiej, bo to też obowiązkowy punkt programu w Nazaré. Ten znak nie pozostawia wątpliwości, gdzie jesteśmy. Domek przy domku, idziemy chodnikiem i na samym końcu już widzimy plażę. Są fale, ale fale jak fale, wcale nie większe niż w poprzednim miejscu. Może to musi być jakiś specjalny moment, czy kawałek dalej, gdzie są te spektakularne fale. Zobaczcie plażę. Ten nasz kemping mógł być tutaj troszeczkę bliżej, bo nam zajęło to no dobrze ponad pół godziny, żeby tutaj dojść, pod górkę z górki, ale jak już doszliśmy, to miejsce jest fajne. Latarnia jest wysoko, Magda się obawia, jak tam się włazi. Miasteczko też wygląda jak typowy kurort. Jesteśmy trochę ponad 100 km na południe od Aveiro, a zobaczcie, samo miasteczko wygląda zupełnie inaczej niż to, co widzieliśmy w Barra, czy co widzieliśmy w Aveiro, czy Costa Nova. Tam przed nami ta skarpa, to tam chyba jest ta słynna latarnia morska, do której chcemy dojść. Zobaczymy na razie tutaj po plaży, czy się da tam dostać, ale wydaje mi się, że tak jak mówiłem, trzeba będzie się cofnąć na górę i tam od strony drogi jakoś dojść. Ja tutaj oglądam plażę, a Magda rozkminia temat, jak dostać się do latarni morskiej i okazuje się, słuchajcie, że tutaj jest coś na kształt kolejki linowej, takiej torowej, jak na Gubałówkę. Tramwajik tam, taki wagonik właśnie wjechał. Być może to jest opcja, żeby tam się dostać na tę skarpę i potem stamtąd dostać się do latarni. Idziemy zobaczyć. Dobra, znaleźliśmy kolejkę. Bilety nie są bardzo drogie. Bilet w górę kosztuje 2,50, góra, dół w tej z powrotem 4 euro. Ale stwierdziliśmy, że kupimy tylko w jedną stronę. Pojedziemy na górę, bo potem nie będziemy już, jak zobaczymy latarnię, schodzić tutaj na dół, tylko pójdziemy górą prosto na kemping. Dobra, bilety kupione, siedzimy już w wagoniku. Sama ta kolejka wygląda bardzo podobnie jak ta na Gubałówkę. Jedzie po torach pod górkę ciągnięta przez linę. Czekamy na odjazd.
Okazuje się, że ta kolejka pochodzi z 1889 roku, czyli ma już grubo ponad 100 lat. Jesteśmy na górze, pod nami plaża. Zobaczcie, jak spektakularnie to wygląda. I całe to miasteczko. Widok zapiera dech w piersiach. Nasz kemping jest gdzieś tam.
Chyba z drugiej strony kochani.
Tutaj, bo widać tę górę taką, gdzie jest wieża widokowa na górze.
Aha, no masz rację.
To w tym kierunku będzie nasz kemping. No kawałek żeśmy przeszli. Fale jak fale. W poprzednim miejscu były większe. Surferzy czekają na fale. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj, Magda, przyjdziemy pływać, czy co na jutro to zostawimy.
Chyba na jutro jest tak gorąco, że po prostu mokrzy.
Kolejny punkt widokowy z piękną panoramą na plażę i miasteczko. Zjadę tutaj troszeczkę może na dół. Delikatnie. No jak się podoba?
Pięknie, ale jest niesamowity widok z góry tutaj. Ale cieszy mnie ta kolejka, że była, bo nie wyobrażam sobie tego podejścia w ten upał. Pogoda dzisiaj jest po prostu dziwna. Idziemy dalej.
Całe stragany bogato zaopatrzone w miejscowe pamiątki różnego gustu i wykonania, ale każdy znajdzie coś dla siebie. Kapliczka. To bardzo ładny kościół. Chodź, Magda, zobaczymy ten kościół z bliska. Po ilości straganów z pamiątkami widać, z czego tutaj ludzie żyją. Miejsce wybitnie turystyczne. Bez turystów to miasteczko, podejrzewam, by w tej chwili nie istniało. Farol. No z tego, co już znamy portugalski, te dwa słowa na krzyż to znaczy latarnia morska. Także idziemy w tym kierunku, gdzie pokazuje ten znak. To już musi być niedaleko. Magda cały czas ogląda menu miejscowych knajp.
Tu jest coś innego. To są kalmary. Nadziewany na szaszłyk z kalmarów.
Szaszłyk z kalmarów. Za jedyne?
15.
Jakieś surferskie wlepy. Wydaje mi się, że ta surferska plaża to będzie tutaj, ta północna plaża. Bo tutaj nawet porównując z tym, co było na południu cypla, były malutkie fale. Tutaj są dużo większe. No i tutaj już widać gości z deskami. Także trzeba się zastanowić, czy jutro tutaj nie przyjść na dzień plażingu i pierwsze przymiarki do spotkania z deską bodyboard. Na razie wygląda, jakby surferzy czekali na fale. Siedzi ich na pewno kilkunastu, kilkudziesięciu w wodzie, ale fali odpowiedniej nie ma. Siedzą i czekają. Nazaré jeszcze z innej perspektywy. Tutaj widzimy całą zatokę. Zobaczcie, jaki kolor tego oceanu. Z tego miejsca naprawdę pięknie wygląda. Tutaj się trochę obrócę. I przed nami już widać ten cypel ze słynną latarnią morską. I stamtąd jest widok na to miejsce, gdzie są największe fale świata dla surferów. Słuchajcie, zaczyna się jakiś tam plan, pomysł na jutro rodzić, bo tu jest ta słynna plaża, na którą jutro chcemy przyjść i spędzić cały dzień. Mamy nadzieję tylko, że będzie pogoda. Z kempingu tutaj jest dosyć daleko, z górki pod górkę, z górki pod górkę i leźć z tym całym majdanem, deski, ręczniki, parasole na plażę, to wszystko może być problem. Ale tam w tle wygląda, jak byłby parking, po prostu parking, gdzie można zostawić samochód. I tak się zastanawiamy, czy jutro po śniadaniu nie wziąć samochodu, ponieważ daszek mamy nierozstawiony, nie bardzo jesteśmy tak na grubo rozstawieni na kempingu. Czy nie wziąć samochodu, przyjechać sobie tutaj na cały dzień. Mamy kuchenkę gazową, czyli coś tam nawet na ciepło, jakąś kawę będziemy sobie mogli na tym parkingu zrobić. Spędzić tutaj sobie cały dzień do oporu, ile tylko będziemy chcieli. A na noc zawinąć się i z powrotem pojechać na kemping. Musimy tylko popatrzeć na mapę, jak tutaj dojechać. Idealny widok na ulubioną plażę surferów. A teraz idziemy do słynnej latarni morskiej w Nazaré. Jak się pani podoba?
Bardzo mi się podoba, proszę pana. Bardzo jest pięknie, bardzo jest błękitnie i bardzo jest wakacyjnie.
Czyli mamy plan na jutrzejszy dzień. Aby się pogoda utrzymała. Udajemy się do Muzeum Surfingu w Nazaré. Wejście 2 euro, zbieramy drobne na bilet i ruszamy do środka.
Mamy bilety. Słuchajcie, są też bodyboardy, czyli to, na czym jutro będziemy pływać. Pływać to dużo powiedziane, będziemy przynajmniej próbować. Tutaj na planszach jest wytłumaczone, skąd się biorą takie duże fale. Jest też makieta pokazująca ukształtowanie dna morskiego, które powoduje fenomen tych olbrzymich fal. Ciąg dalszy Muzeum Surfingu. Tutaj w takich grotach, jaskiniach pod latarnią mamy ekspozycję desek, na których pływali najwięksi surferzy świata. Mi zawsze wydawało się, że taka deska surfingowa jest duża. A tutaj okazuje się, że niektóre są naprawdę maleńkie. Nie wiem, z 1,5 metra, może nawet nie. Wychodzimy z dziury i co widzimy? Słuchajcie, całe popołudnie za nami, zbliża się wieczór, wróciliśmy na swój kemping. Bardzo, bardzo długi spacer za nami.
Odpoczynek, prysznic, zimne piwko. I dzisiejszy dzień kończymy. Widzimy się jutro. Plan na jutro jest taki, że bierzemy deskę, idziemy na plażę północną. Cześć, dzień dobry, zaczynamy kolejny dzień w Portugalii. Dzisiaj zgodnie z planem od rana przyjechaliśmy na plażę północną w Nazaré. Tu jest taki parking, gdzie legalnie i zupełnie za darmo można sobie stanąć. To jest na takim klifie nad plażą. Plan był taki, żeby od rana rozpocząć plażing, natomiast cała plaża jest pokryta mgłą. W miasteczku powyżej piękne słońce, a tutaj mgła. Postanowiliśmy zatem moment poczekać, aż się zrobi lepsza pogoda i przygotowaliśmy sobie mały piknik, stawiliśmy kawkę, siedzimy przy stoliku przed samochodem i czekamy, aż wiatr rozwieje chmury. Słuchajcie, siedzimy od rana na plaży, właściwie tak koło południa tutaj żeśmy zeszli. Czekaliśmy, aż przejdzie mgła. Okazuje się, że ta mgła w ogóle nie przechodzi. Natomiast jest bardzo ciepło, w sumie przyjemnie. Mam za sobą dwie sesje prób pływania na bodyboardzie, niestety bez jakichkolwiek sukcesów. Bez problemu udaje się utrzymywać na desce, natomiast coś najprawdopodobniej robię nie tak, bo fala zamiast pchać mnie w stronę brzegu, wciąga mnie w ocean. Na razie, tak jak powiedziałem, bez spektakularnych sukcesów, jeśli chodzi o bodyboarding. Zrobiło się koło 16, zgłodneliśmy. Popływać nie popływaliśmy. Stwierdziliśmy, że spróbujemy jeszcze jedno podejście do bodyboardingu, zrobimy po południu, wieczorem, może inne fale przyjdą. Na razie zupełnie mi nie szło. Ale nie zawijamy się jeszcze na kemping, zjemy sobie obiad tutaj na tym parkingu. Skorzystamy z kuchenki gazowej, ponieważ tutaj nie mamy prądu. Na obiad zupa z puszki, jakaś hinduska zupa i coś, co kupiliśmy tutaj, a na miejscu w Portugalii, fasola z kiełbasą w pomidorach, pewnie coś ala nasza fasolka po bretońsku. Także odpalamy kuchnię polową i bierzemy się za obiad. Dobra, Magda przy garach przygotowuje obiad, a mgła całkiem nie przeszła, ale zobaczcie, przynajmniej widać tę latarnię morską, na której wczoraj byliśmy. Rano to wszystko było we mgle, nawet nie było śladu tej latarni. Dzisiaj widać ten cały budynek, charakterystyczna czerwona kopuła na górze. Na plaży jakby trochę więcej ludzi, Natomiast nie ma surferów. Też nas to zastanawia. Być może nam dzisiaj nie szło z tym pływaniem, dlatego że fala jest nie taka. Nie chcę, żeby to zabrzmiało na zasadzie złej baletnicy, ale wczoraj tutaj było surferów przynajmniej, nie wiem, 20-30, dzisiaj było 5, 6, popróbowali, coś tam walczyli i zwinęli się, poszli do domu. Być może warunki dzisiaj nie są takie, żeby to pływanie wychodziło. Tak jak powiedziałem, spróbujemy jeszcze po południu. No a jak nie, to myślę, że podczas tych wakacji jeszcze będzie jakaś plaża z odpowiednimi falami. Będziemy jeszcze dalej próbować. Cześć, mamy środę 21 września. Czas pożegnać Nazaré. Wyjeżdżamy stąd z poczuciem niedosytu. Nie dość, że nie widzieliśmy słynnych fal, to w dodatku pierwsze próby bodyboardingu okazały się nieudane. No cóż, może spróbujemy innym razem. Przed wyjazdem jeszcze kilka słów o kempingu Orbitur Valado. Jest to duży kemping położony na pagórkowatym, zalesionym terenie. Na miejscu basen oraz mały sklepik spożywczy przy recepcji. Toalety bardzo czyste. Cena z kartą ACSI to 16 euro za dobę. Jak do tej pory był to jeden z najfajniejszych kempingów, jakie odwiedziliśmy w Portugalii i szczerze polecamy to miejsce. Dziękujemy, że byliście z nami w tym odcinku. Jeśli Wam się podobał, prosimy łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie wcisnęliście przycisku subskrybuj, możecie to zrobić teraz. Widzimy się w następnym odcinku już w Lizbonie.